Cześć.
Przed nami dwudziesty drugi Dzień Papieski, który odbędzie się pod hasłem Blask Prawdy.
Tegoroczne hasło to pierwsze słowa, a zarazem tytuł dziesiątej encykliki papieża Jana Pawła drugiego.
A głównym przesłaniem dwudziestego drugiego Dnia Papieskiego jest przypomnienie nauczania moralnego Kościoła w czasach, gdy człowiek gubi się i relatywizuje wartość ludzkiego sumienia, tak ogromnego daru od Pana Boga.
Dlatego dziś porozmawiamy o kondycji naszych fundamentów chrześcijańskiej moralności. Ale wcześniej zapytajmy mieszkańców naszego regionu, jak oni definiują pojęcie prawda.
Z czym kojarzy Wam się prawda?
No ze szczerością.
Mhm.
No i nie wiem.
A tobie?
No, też chyba ze szczerością.
No prawda, no coś, co jest prawda i, i nie jest to jakoś kwestionowane, chociaż przez niektórych może być kwestionowane.
Mhm.
Z uczciwością, o, można powiedzieć.
Dobrze.
Ja się kieruję wartościami chrześcijańskimi, więc prawda zawsze jest jedna, prawda jest oczywista, nie ma półprawd.
Czym dla Państwa jest prawda? Jak Państwo rozumieją słowo prawda?
Szczerość.
Jest to szczerość, mówienie drugiej osobie to, co mamy na myśli. Także tym jest dla mnie prawda.
Mi się kojarzy to z taką wolnością i, i możliwością i z wyborem.
Prawda, no to, co jest zgodne z rzeczywistością.
Mhm.
Tak.
A czym dla Ciebie jest prawda?
Nie wiem, szczerze mówiąc.
Mhm.
No to samo, czyli że ktoś jakby jest zgodny z rzeczywistością i nie mówi jakiejś zmyślonej rzeczy.
Czym dla mnie jest prawda? No faktem oczywistym, to co jest potwierdzone przez, nie wiem, przez naukowców, przez badania i to, co ja odczuwam.
To pewna wartość, według której myślę, że każdy człowiek powinien żyć. Prawda, czyli niezakłamywanie, życie w przeświadczeniu tym, że czynimy coś dobrego.
A w jaki sposób poszukuje Pan prawdy? Czy w ogóle Pan szuka prawdy?
Szukam prawdy, no czytam różne rzeczy, różne źródła informacji i właśnie w ten sposób szukam prawdy.
Hmm. No pewno nie jest to proste, ale no, trzeba sobie jakoś radzić.
Do kościoła chodzić, Boga słuchać, modlić się przede wszystkim I samo to znajdzie wszystko.
Zwrócić się do Boga i wyjdzie cała prawda. Trzymać się tego przez całe życie.
Dziękuję bardzo.
I wtedy człowiek nie błądzi.
Gdzieś tam szukamy w wiarygodnych źródłach.
Mhm.
Też konfrontujemy pewne źródła informacji, prawda? No bo dzisiaj mamy dostęp do przeróżnych i w ten sposób jakoś.
Mhm. Tak. Mhm. A ty jak myślisz, jak szukamy prawdy?
No po prostu żyjemy. Zawsze się okazuje, jak się żyje. Ktoś może okłamać, ale się to dowiemy się tej tak naprawdę prawdy dopiero jak przeżyjemy do tej, do tego momentu, kiedy on nam to powie, albo po prostu się tego od kogoś dowiemy.
Mhm. Jak szukać prawdy w dzisiejszym świecie?
A myślę, że we własnym wnętrzu.
Mhm.
To, co dla nas jest najważniejsze, to, co jest dla nas istotne, jakieś priorytety.
Jak odróżnić prawdę od kłamstwa?
O, w dzisiejszych czasach jest bardzo ciężko na pewno to zrobić. Otaczać się y, ludźmi, którymi, którym ufamy, tak? Y, ludziom prawdziwym i na tym się przede wszystkim opierać.
Na zasadzie jakichś logicznych myśli, no nie wiem.
Najlepiej właśnie mieć jakieś wartości, tak? Kierować się jakimiś wartościami, na przykład takie wartości daje nam Kościół.
Jeżeli mamy taką naturę, że żyjemy w prawdzie, tak, że nie boimy się tej prawdy, to też nam jakoś tak łatwiej jest to odróżnić, a jeżeli żyjemy w kłamstwie, tak, no to i my też będziemy w kłamstwie, kłamstwie, kłamstwem żyć, tak?
To bardzo trudne, żeby odróżnić te wartości. Myślę, że to pewnie pewne wartości, które są przekazywane nam z pokolenia na pokolenie. Jeżeli my w takich wartościach jesteśmy wychowywani, wzrastamy, no to jest dosyć proste, tak?
O, ciężko, ciężki temat.
Mhm.
Bo jeden prawdę mówi, drugi, drugi kłamie.
Według mnie to po prostu widać, jeśli ktoś kłamie. Em, I tyle po prostu.
Chyba z czasem to zawsze wychodzi, tak myślę, że, że prawda się obroni po prostu, a kłamstwo prędzej czy później. Nawet jeżeli na początku wydaje nam się, że, że ktoś jest wiarygodny, to z czasem myślę, że, że dowiemy się, że to było kłamstwo.
Albo pod kątem naukowym i badań, albo pod kątem własnego sumienia. To, co my odczuwamy.
Czym są fundamenty moralności chrześcijańskiej? Co się na nie składa i w jakiej one są kondycji w dzisiejszych czasach?
Fundamentem jest na pewno wiara. Jest, prawda jest bardzo ważna w dzisiejszych czasach, bo często um, uważamy za prawdę coś, co, co uważa większość, a zapominamy o nauczaniu Jezusa Chrystusa. No i jednym z fundamentów na pewno też jest miłość, bo to jest taka też podstawa naszej wiary. Miłość dla każdego człowieka powinna być ważna i powinniśmy dążyć do miłości do wszystkich bliźnich tak naprawdę.
Myślę, że dzisiejsze czasy nie sprzyjają temu, aby odnaleźć te wartości, że jest to bardzo trudne, głównie z, z tego względu, że otoczenie nam próbuje wpajać wiele nieprawdy, wiele prawdy takiej względnej, której nie potrafimy rozróżnić, której nie potrafimy przesiać przez takie sito, co jest rzeczywiście dobre, a co złe. I w momencie, kiedy nie będziemy mieli tego fundamentu prawdy, kiedy nie rozróżnimy, to tak naprawdę będzie ciężko nam żyć.
Blask prawdy to hasło tegorocznego Dnia Papieskiego. Dlaczego akurat w tym roku nawiązujemy do pierwszych słów oraz tytułu dziesiątej encykliki Jana Pawła drugiego?
To hasło idealnie odnajduje się w, w dzisiejszych czasach, że jest na miarę naszych czasów. Tak naprawdę potrzebujemy tego blasku prawdy, który pomoże nam dotrzeć no, kiedyś do Jezusa Chrystusa.
To jest taka odpowiedź na potrzeby dzisiejszego czasu. Obecnie spotykamy się z wieloma kulturami i wiele kultur do nas dociera i zapominamy o, o nauczaniu Jezusa Chrystusa. Nie szukamy odpowiedzi tam, tylko szukamy jej w różnych social mediach, w opiniach różnych ludzi i właśnie przez to, że nie wiemy, co jest prawdą, uznajemy prawdę za coś, co inni, inne osoby powiedzą i, i to hasło powinno nas nakierować, że powinniśmy szukać prawdy w Jezusie Chrystusie, a nie w swoim otoczeniu.
Jaką rolę gra prawda w waszym życiu?
Myślę, że prawda odgrywa ogromną rolę w życiu każdego człowieka. Nie oszukujmy się, nikt z nas nie lubi być oszukiwany. I w momencie też, kiedy potrafimy stanąć w prawdzie, potrafimy lepiej funkcjonować w, w życiu, bo kiedy staniemy w prawdzie, wiemy, znamy swoją wartość, a kiedy znamy swoją wartość, potrafimy podążać w kolejnych etapach naszego życia. I dodatkowo myślę, że właśnie dzięki tej prawdzie w tym życiu będzie nam się lepiej żyło, bo kiedy żyjemy w zakłamaniu i obłudzie, trudno się żyje i trudno jest później rozróżniać dobro od tego zła i kiedy będziemy cały czas na co dzień otaczali się tym dobrem, to myślę, że znacznie lepiej będzie nam się żyło.
No jest też takie powiedzenie, że lepiej usłyszeć smutną prawdę niż miłe kłamstwo. I rzeczywiście, i może na początku poczujemy jakąś urazę do osoby, która nam to wypowiedziała, ale na dłuższą metę to będzie na pewno dla nas lepsze niż kłamstwo.
Życie w takim cukierkowym otoczeniu, gdzie tak naprawdę nie wiemy, co ludzie o nas sądzą, czy postępujemy źle, jest na dłuższą metę na pewno um, trudne. I ciężko jest na pewno żyć, kiedy nie mamy świadomości takiej, że coś robimy źle.
Jak znaleźć i przyjąć w dzisiejszym świecie prawdę o sobie?
Sama miałam często problem z przyjęciem prawdy o sobie. Rzeczywiście jest tak, że ona boli i jest nam niekomfortowo. Nie lubimy słyszeć o sobie e, czegoś takiego negatywnego, zwłaszcza że mamy świadomość, że tak jest. A myślę, że powinniśmy e, spróbować przynajmniej, bo ja jestem tego bardziej niż pewna, że nie da się tego zrobić od razu, ale myślę, że próbować gdzieś tam powiedzieć sobie, okej, Nikola, na przykład, tak jak sama do siebie, okej, Nikola, spokojnie, spróbuj nad tym pracować. Rzeczywiście to jest twój problem na przykład, czy twoja wada jakaś i pracuj nad nią. To myślę, że są takie pierwsze kroki, żeby tak na spokojnie ją przyjąć i na przykład podziękować tej osobie, bo w dzisiejszych czasach myślę, że taką prawdę, e, taką szczerość trzeba bardzo doceniać i bardzo cenić, bo niewiele osób jest też w stanie komuś e, to e, powiedzieć.
Dlaczego tak wielu młodych teraz boi się przyjąć prawdę o sobie?
Wielu młodych ludzi kreuje się na bardzo idealne osoby, starają się tuszować wiele swoich e, negatywnych cech, może przeszłość próbują tuszować i jakby e, uciekają od tej prawdy. Myślę, że wolą cały czas żyć w takiej, takiej troszeczkę obłudzie, bo jest dobrze, teraz się tuszuję, wyglądam pięknie, a, a to nie o to chodzi, żeby być idealnym i perfekcyjnym, tylko żeby dzięki tej prawdzie e, dobrze żyć.
Przed nami już w najbliższą niedzielę dwudziesty drugi Dzień Papieski. Jak będą wyglądały obchody?
Tego dnia organizujemy festyn w parafii Świętej Rodziny. Oprócz tego zakończamy obchody naszego Dnia Papieskiego w Lublinie dwudziestego drugiego października mszą świętą, po której będzie Belgijka, będzie apel jasnogórski i odśpiewamy też wspólnie barkę.
W tym dniu będzie można też spotkać naszych stypendystów na ulicach miast. Będą się charakteryzowali pięknymi żółtymi chustami, a na pewno obdarzą Was pięknym uśmiechem. <laughs>
Jaką radę dalibyście ludziom na tegoroczny Dzień Papieski? Jak go przeżyć?
Ja myślę, że po prostu być i doświadczyć obecności drugiego człowieka i przede wszystkim Jezusa Chrystusa, który nie tylko przez tych ludzi przemawia, ale i po prostu tam jest.
Przyjście na obchody Dnia Papieskiego to już jest naprawdę duży krok i otoczenie się ludźmi, którzy naprawdę wierzą w Chrystusa, to bardzo duża zmiana w życiu każdego człowieka.
W czasach wielu fałszywych obrazów wolności ciężko jest rozróżnić, co jest prawdą, a co tylko się pod nią podszywa.
Jednak prawda przyniesiona przez Chrystusa staje się mocą, która wyzwala człowieka. Dzięki niemu poznajemy prawdziwego siebie i w prawidłowy sposób formujemy swoje sumienie.
Blask prawdy, którą jest Jezus, jest tą propozycją, która może uczynić nasze życie szczęśliwym.
Jakże ważne jest więc, ażeby nasze sumienie było prawe, aby jego osądy oparte były na prawdzie, aby dobro nazywały dobrem, a zło złem.
Blask Prawdy, dwudziesty drugi Dzień Papieski.